Ferie zimowe rozpoczynamy 16 lutego i gorąco zachęcamy do zapisów, bo one już wystartowały. Na ferie zimowe w tym roku zaplanowaliśmy ten pierwszy tydzień wyjazdowy i to są wyjazdy dla tych najmłodszych mieszkańców gminy Kuźnia Raciborska, całej gminy, więc zarówno w Kuźni Raciborskiej, jak i we wszystkich naszych sołectwach będzie można dokonać takiego zapisu u instruktorów świetlic wiejskich. Kochani, zaprosimy Was na wspinaczkową arenę do Gliwic, pojedziemy na lodowisko do Raciborza, do kina Helios w Kędzierzynie-Koźlu. Będą również organizowane warsztaty tutaj u nas w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Kuźni Raciborskiej. Pojedziemy również do Fly Parku do Radlina. Mamy również propozycje dla tych nieco starszych, czyli 12+. Tutaj wybierzemy się na popołudniowy wyjazd na kręgielnię. Kochani, te zajęcia, które będą miały miejsce podczas ferii zimowych, będą się odbywały tutaj w naszej Kuźni Kultury, ale również we wszystkich naszych świetlicach wiejskich, więc gorąco zachęcam.